I mogę panu odpowiedzieć na temat swojego ojca w każdym momencie. Ja pytam się.
Ile rubli ci płacą panu?
To jest.
Ej, ubeku, bo pójdzie siedzieć zaraz do więzienia, ty gnoju jeden, ty.
Na policję skończy.
Dawaj, policję trzeba zadzwonić.
Na policję.
Dawaj po policję, niech go zwiną. Trzeba dzwonić po policję, dlaczego?
Już policja ma przyjechać.
Dzwońcie po policję.